21 października 2012 roku w parafii farnej w Bełchatowie odbyła się wyjątkowa msza święta, będąca swoistym podsumowaniem wydarzeń związanych z ustanowieniem papieża Polaka patronem Bełchatowa. Jednym z elementów mszy było wprowadzenie do parafii pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Marii Panny w Bełchatowie relikwii pierwszego stopnia błogosławionego Jana Pawła II.
Dziś jeszcze mocniej łączy się z nami Jan Paweł II i pozostaje wśród nas. Przez uroczyste wprowadzenie relikwii do naszej farnej świątyni, gdzie stojący obok pomnik przypomina nam o jego miłości. Ten wielki dar wsparty jest najświętszą ofiarą mszy świętej, która jest sprawowana w intencji mieszkańców Bełchatowa przez Ciebie, drogi nam pasterzu. Witam więc gorącym sercem metropolitę łódzkiego, księdza arcybiskupa Marka Jędraszewskiego. W tym powitaniu wyrażam wdzięczność Stolicy Apostolskiej za dar ustanowienia błogosławionego Jana Pawła II patronem miasta Bełchatowa.
Oto dzień, który Pan uczynił. Radujmy się nim i weselmy.
Wielokrotnie mówią o Janie Pawle II wielki. Wielki, ponieważ stał się sługą wszystkich i niewolnikiem wszystkich. Tak jak Jezus Chrystus, którego tak niestrudzenie głosił na wszystkich areopagach współczesnego świata. Głosił, zasługując sobie na tę nazwę, którą właśnie jemu, papieżowi, przypisywała słynna zapowiedź mówiąca o tym, że ten papież będzie ex labore solis, z ogromnej, trudnej pracy słońca. Był w jakiejś mierze słońcem dla współczesnego świata, dla tego przełomu wieków i tysiącleci. Przyszłość Polski, przyszłość Europy, przyszłość także Bełchatowa w dużej mierze, drodzy siostry i bracia, zależy od tego, w jaki sposób przyjmiemy raz jeszcze do siebie moc słów, z którymi zwracał się do świata 22 października 1978 roku na placu Świętego Piotra u początku swego pontyfikatu. Otwórzcie drzwi Chrystusowi. Nie bójcie się tych drzwi otwierać, bo jedynie Chrystus wie, co w swym sercu kryje człowiek. I jedynie On, który oddał za nas swoje życie, za każdą i każdego z nas, ma prawo oczekiwać choć cząstki tej miłości, która przewyższa z jednej strony nasz egoizm, a z drugiej strony sprawia, że nasz świat może stać się i naprawdę staje bardziej człowieczy.
W imieniu nas tu wszystkich zgromadzonych mieszkańców naszego pięknego Bełchatowa, jak również w imieniu tych wszystkich, którzy tutaj dziś są nieobecni, ale duchowo łączą się z tą Eucharystią, podziękuję. Podziękuję przede wszystkim Panu Bogu za to, że dał nam taki dzień. Jest to dzień, który jest czytelnym znakiem, że opatrzność Boża jest z nami, że mamy patrona, który nas wspiera. Jestem przekonany, że to dzień, który przechodzi do historii tego miasta. Patron Jan Paweł II, patron Bełchatowa. Jestem przekonany, że to wyróżnienie, to zaszczyt. Dlatego przyjmujemy to z należytą powagą i estymą.